Coś cię obserwuje. I nienawidzę cię w milczeniu, czerwony trójkąt skierowany w dół. Czy zauważyłeś kiedyś, że niektórzy ludzie po prostu nie mogą znieść twojej obecności, nawet jeśli nie zrobiłeś nic przeciwko nim? Znajdujesz się w otoczeniu i nagle spojrzenia zwracają się na ciebie w dziwny sposób. Klimat się zmienia. Czujesz niewidzialne ciśnienie w powietrzu, jakby byłeś analizowany, mierzony i oceniany. Być może doświadczyłeś tego z bliskimi ci osobami. Przyjaciele, którzy odchodzą bez wyjaśnienia. Członkowie rodziny, którzy wydają się nieswojo ze swoim szczęściem. Współpracownicy, którzy kibicują przeciwko tobie, nawet bez powodu. Ale musisz zrozumieć, że to nie jest przypadek. Jest w tobie coś, co irytuje, niepokoi i przeraża tych, którzy są przyzwyczajeni do ciemności. I nie, nie ma to nic wspólnego z urodą, pieniędzmi czy statusem społecznym. To idzie znacznie dalej. Co przeszkadza tym ludziom? To jest wasze światło. Wiele dusz jest duchowo uwięzionych. Żyją w ciemności i nie widzą innej drogi. Dominują w nich uczucia zazdrości, nienawiści, dumy i arogancji. A kiedy ktoś oświecony wchodzi w tę samą przestrzeń co oni, to, co ukryte, zaczyna się manifestować. Odczuwają niewytłumaczalny dyskomfort. To tak, jakby ich duch odrzucił twoją obecność. A to dlatego, że demony, które zamieszkują te życia, nie mogą znieść światła, które nosicie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie wydają się być tak zaniepokojeni twoim istnieniem? Dlaczego pewne ścieżki, które powinny być otwarte, zamykają się bez wyraźnego powodu? Albo dlaczego ataki pojawiają się w najmniej oczekiwanym miejscu? Odpowiedź jest prosta. Wokół ciebie toczy się duchowa walka. A jeśli to czujesz, musisz być uważny. Dzisiaj przedstawię 5 wyraźnych znaków, że twoje światło przeszkadza wielu ludziom. Zwłaszcza te, które noszą w sobie coś demonicznego. Jeśli identyfikujesz się z co najmniej 3 z tych znaków, to wiedz, nie jesteś sam w tej wojnie. Bóg ma dla ciebie większy cel. I trzeci znak. To jest najbardziej niebezpieczne ze wszystkich. Znak ostrzegawczy, zanim przejdziemy dalej, jeśli ta wiadomość już poruszyła twoje serce, chcę cię zapytać o coś bardzo ważnego. Osoba ze złożonymi dłoniami, subskrybuj kanał już teraz i włącz powiadomienia, ponieważ wzmocni to twoją duchową podróż i pomoże ci chronić się przed tymi niewidzialnymi atakami. Przejdźmy teraz od razu do pierwszego znaku.
Ogień, ludzie są przez ciebie niepokojeni bez wyraźnego powodu. Ogień. Klawisz z cyfrą 1, ludzie są przez ciebie niepokojeni bez wyraźnego powodu. Czy zauważyłeś kiedyś, że niektórzy ludzie wydają się odczuwać niewytłumaczalny dyskomfort w związku z twoją obecnością? Nie muszą nic mówić, ale ty to czujesz. To sposób, w jaki na ciebie patrzą, sposób, w jaki odwracają wzrok lub zmuszają do fałszywego uśmiechu, gdy przyjeżdżasz. Możesz wejść w otoczenie z dobrymi intencjami, przynosząc radość, spokój i dobrą energię, ale zamiast być mile widzianym, czujesz niewidzialny opór. A najgorsze jest to, że czasami pochodzi to nawet od osób, które znasz od dawna. Ale dlaczego tak się dzieje? Prawda jest taka, że ich światło odsłania ciemność, która w nich istnieje. Symbol nowiu ciemność nienawidzi światła. Wyobraź sobie całkowicie ciemny pokój. Przez lata nikt tam nie wchodzi. Gromadzi się kurz, zapach staje się ciężki, a wszystko pokryte jest brudem. A teraz wyobraźcie sobie, że pewnego dnia ktoś wchodzi z bardzo mocną latarką i oświetla całą przestrzeń. Co się dzieje? Wszystko, co było ukryte, zaczyna się pojawiać. Brudne ściany, pajęczyny w kątach, kurz unoszący się w powietrzu. I to jest dokładnie to, co się dzieje, gdy osoba pełna światła wkracza w życie kogoś, kto żyje w ciemności. Kłamstwa, które ta osoba sobie mówi, zaczynają tracić na sile. Maska, której używa, by oszukiwać innych, zaczyna pękać. Zdaje sobie sprawę, że jej życie nie jest tak dobre, jak udaje. I zamiast zaakceptować tę prawdę i szukać zmiany, woli cię nienawidzić. Twarz nadąsana dyskomfort demonicznego. Pismo Święte mówi o tym jasno. W Ewangelii Jana godzina 3:20 jest napisane: Kto czyni zło, nienawidzi światła i nie zbliża się do niego, obawiając się, że jego dzieła zostaną ujawnione. Ludzie, którzy są zdominowani przez złe intencje, nie mogą znieść przebywania w pobliżu kogoś, kto żyje prawdomównie i prawie. Czują się nieswojo, bo w głębi duszy wiedzą, że coś jest z nimi nie tak. Ale nie chcą się do tego przyznać. Dlatego próbują. Gruby biały znacznik wyboru, żeby cię unikać. Gruby biały znacznik wyboru, mówienie o tobie źle za twoimi plecami. Gruby biały znacznik wyboru, zminimalizuj swoje osiągnięcia. Gruby biały znacznik wyboru, twórz sytuacje, które sprawią, że zwątpisz w siebie. Jest to forma obrony, ponieważ ich obecność zmusza ich do zmierzenia się z prawdą. A kto nie chce się zmienić? Ataki. Ale teraz nadchodzi najważniejsza część. Tarcza, jak uchronić się przed tego typu atakiem. Kiedy zauważysz, że ktoś przeszkadza ci bez powodu, nie próbuj zadowolić ani zmienić się, aby zostać zaakceptowanym.
Wręcz przeciwnie, stójcie mocno w waszej wierze i w waszej misji. Przypomnij sobie, co Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza 5, 14-16. Wy jesteście światłością świata. Nie możesz ukryć miasta zbudowanego na wzgórzu. Niech więc świeci wasze światło przed ludźmi. Innymi słowy, im bardziej zabłyśniesz, tym większy opór napotkasz. Ale to właśnie ta jasność przemieni świat wokół ciebie. Jeśli niektórzy ludzie odejdą, zrozum, Bóg uwalnia cię od złych duchowych więzów. Teraz, jeśli uważasz, że ten sygnał jest już silny, poczekaj, aż usłyszysz następny. Ogień drugi znak jest jeszcze bardziej intensywny. Spotykasz się z nieoczekiwanymi i niesprawiedliwymi atakami. Ogień. Klawisz z cyfrą 2 spotykasz się z nieoczekiwanymi i niesprawiedliwymi atakami. Czy kiedykolwiek przechodziłeś przez czasy, kiedy wszystko wydawało się iść dobrze, a nagle, ni stąd, ni zowąd dzieje się coś, co cię przygnębia? Krążą o tobie plotki. Osoba zwraca się przeciwko tobie bez wyjaśnienia. Szansa, która wydawała się pewna, po prostu znika. I zadajesz sobie pytanie, czym sobie na to zasłużyłem? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Nic. To, co się dzieje, nie ma nic wspólnego z tym, co zrobiłeś, ale z tym, co nosisz w sobie. Ogień atak przychodzi, gdy jesteś na dobrej drodze. Jedną z największych sztuczek wroga jest próba przekonania cię, że kiedy dzieją się złe rzeczy, to dlatego, że Bóg cię opuścił. Ale w rzeczywistości jest odwrotnie. Jeśli spotykasz się z nieuczciwymi atakami, oznacza to, że przeszkadzasz piekłu. Pamiętaj, diabeł nie troszczy się o tych, którzy już są zgubieni. Atakuje tych, którzy mają powołanie, tych, którzy niosą światło zbyt silne, by je zignorować. Gdybyś nie był na właściwej drodze, nikt nie próbowałby cię sprowadzić na ziemię. Ale ponieważ twoje życie jest dostosowane do czegoś większego, pojawiają się ataki, które próbują zmusić cię do poddania się. Zdarzyło się to największym mężczyznom i kobietom Bożym opisanym w Biblii. Gruby biały znacznik wyboru Józef został zdradzony przez własnych braci i wrzucony do studni. Gruby biały znacznik wyboru Dawid był ścigany przez Saula, który chciał go zabić. Gruby biały znacznik wyboru Jezus został zdradzony, skrzywdzony i ukrzyżowany, mimo że nie popełnił żadnego grzechu. Czego nas to uczy? Atak zawsze poprzedza wielkie zwycięstwo. Jeśli właśnie teraz przechodzisz przez niesprawiedliwe próby, możesz być pewien, że przygotowuje się dla ciebie coś znacznie większego. Tarcza, jak chronić się przed tymi atakami? Sekret polega na tym, aby nie reagować w sposób, w jaki oczekuje tego wróg. Kiedy ktoś cię oczernia, diabeł oczekuje, że odpowiesz gniewem.
Kiedy ktoś cię poniża, oczekuje, że poczujesz nienawiść. Kiedy cierpisz z powodu zdrady, oczekuje, że zbuntujesz się przeciwko Bogu. Ale Jezus uczył nas czegoś zupełnie przeciwnego. W Ewangelii Mateusza godzina 5:44 powiedział: Miłujcie waszych nieprzyjaciół, błogosławcie tym, którzy was przeklinają, czyńcie dobrze tym, którzy was nienawidzą i módlcie się za tych, którzy was złośliwie wykorzystują i prześladują. Nie oznacza to bycia biernym. Oznacza to zrozumienie, że wasza wojna nie jest skierowana przeciwko ludziom, ale przeciwko siłom duchowym. W liście do Efezjan godzina 6:12 jest napisane: Albowiem nasza walka nie toczy się przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko zwierzchnościom i mocom, przeciwko władcom tego ciemnego świata, przeciwko duchowym siłom zła na wyżynach niebieskich. Innymi słowy, nie trać energii na walkę z ludźmi. Są to tylko instrumenty używane do destabilizacji was. To, co musisz zrobić, to gruby biały znacznik wyboru wzmocnij się duchowo modlitwą i czytaniem słowa. Gruby biały znacznik wyboru nie reaguj nienawiścią, bo to tylko pocykl zła. Gruby biały znacznik wyboru ufaj, że Bóg ma wszystko pod kontrolą i że wszystko ma swój cel. Radosna osoba wznosząca obie ręce atak jest znakiem, że nadchodzi coś wielkiego. Jeśli czujesz, że zostałeś niesprawiedliwie zaatakowany, jeśli wydaje ci się, że coś idzie nie tak, wiedz jedno. Jesteś bardzo blisko swojej obietnicy. Wróg atakuje tylko tych, którzy się naprzód. Stara się zniszczyć tylko tych, którzy mają cel. Zamiast więc rozpaczać, podnieś głowę i oznajmij. Jeśli wróg mnie atakuje, to dlatego, że Bóg ma coś potężnego dla mojego życia. A skoro mowa o duchowym ataku, następny znak ujawnia coś jeszcze głębszego. Ogień trzeci znak może wyjaśniać, dlaczego niektórzy ludzie po prostu nie mogą znieść przebywania w twoim towarzystwie. Ogień. Klawisz z cyfrą 3. Jego obecność niepokoi tych, którzy żyją w ciemności. Czy zauważyłeś kiedyś, że niektórzy ludzie wydają się czuć nieswojo w twoim towarzystwie? Nie mówią nic otwarcie, ale czujesz. Mały niebieski rąb sposób, w jaki unikają kontaktu wzrokowego. Mały niebieski rąb sposób, w jaki stają się niespokojne lub niecierpliwe, gdy mówisz. Mały niebieski rąb potrzeba, by zawsze ci zaprzeczać, nawet bez powodu. To tak, jakby sama ich obecność coś w nich wyzwalała. A prawda jest taka, że tak, to się zdarza. Ale to nie jest coś fizycznego. Jest duchowy. Symbol nowiu, kiedy światło wpada, ciemność się odsłania.
Wyobraź sobie, że ktoś spędził lata w ciemnej jaskini. W tym czasie jego oczy przyzwyczaiły się do ciemności. Teraz, nagle, silne światło wdziera się w tę przestrzeń. Co się dzieje? Ból jest nie do zniesienia. Pierwszą reakcją nie jest podziękowanie za światło, ale odrzuć to. Zamknij oczy. Złość na tych, którzy ją przynieśli. W ten sposób wielu ludzi reaguje na tych, którzy niosą w sobie Bożą obecność. Ci, którzy żyją z dala od prawdy, nie mogą znieść obecności tych, którzy niosą prawdę. W Ewangelii Marka 1, 23-24 widzimy tego wyraźny przykład. W synagodze był człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zawołał: czego chcesz od nas, Jezusie z Nazaretu? Przyszedłeś nas zniszczyć. Wiem, kim jesteś, świętym Boga. Zauważcie, że Jezus nic nie powiedział. Właśnie przyjechał, a zły duch już zaczął się objawiać. To pokazuje, że Boże światło odsłania wszystko, co jest ukryte. I dlatego niektórzy ludzie po prostu nie mogą się z tobą obejść. Twarz nadąsana dyskomfort jest odzwierciedleniem tego, co jest w ich wnętrzu. Kiedy ktoś nosi w sobie zazdrość, kłamstwo, dumę lub jakiekolwiek inne zło, jego obecność jest dla nich zwierciadłem. A to lustro zmusza ich do zobaczenia własnej ciemności. Ale zamiast się zmienić, wielu woli cię atakować. Gruby biały znacznik wyboru krytykują cię za wszystko. Gruby biały znacznik wyboru próbują zniekształcić jego słowa. Gruby biały znacznik wyboru irytuje ich szczęście. Gruby biały znacznik wyboru szukają wymówek, aby cię unikać. Robią wszystko, aby zdystansować się od tego, co przypomina im o tym, co muszą zmienić. Ale oto klucz, to nie ma nic wspólnego z tobą. Problemem nie jesteś ty. To jest to, za czym się opowiadasz. Tarcza, jak sobie z tym poradzić? Odpowiedź polega na tym, aby nie starać się zadowolić wszystkich. Jezus powiedział w Ewangelii Jana 15, 18-19. Jeśli świat cię nienawidzi, wiedz, że znienawidził mnie, zanim znienawidził ciebie. Gdybyś był z tego świata, świat kochałby to, co jest ich. A ponieważ nie jesteście ze świata, ale ja was wybrałem, przeto świat was nienawidzi. Oznacza to, że odrzucenie przez pewne osoby jest znakiem, że jesteś na dobrej drodze. Co więc robić? Klawisz z cyfrą 1 nie zmieniaj się, aby zostać zaakceptowanym. Jeśli niektórzy ludzie są zaniepokojeni twoim światłem, to dlatego, że nie chcą wyjść z ciemności. Klawisz z cyfrą 2 módl się za nich. Często ten dyskomfort może być pierwszym krokiem do ich przemiany pewnego dnia. Klawisz z cyfrą 3 chroń swoją energię.
Jeśli zauważysz, że ktoś jest przy tobie tylko po to, by cię osłabić, odejdź bez poczucia winy. Ogień urodziłeś się, aby oświecać, a nie ukrywać. Jeśli niektórzy ludzie nie mogą znieść twojej obecności, nie obwiniaj się za to. Światło nie musi przepraszać za to, że istnieje. A im bardziej zabłyśniesz, tym większy opór napotkasz. Teraz, jeśli uważasz, że to jest silne, poczekaj, aż zobaczysz następny znak. Ogień czwarty znak pokazuje, że gdy drzwi zaczynają się zamykać, wkrótce wydarzy się coś znacznie większego. Ogień. Klawisz z cyfrą 4 drzwi zaczynają się zamykać, ale nadchodzi coś większego. Czy kiedykolwiek żyłeś w czasach, kiedy ni stąd, ni zowąd wszystko wydawało się iść nie tak? Próbowałeś nowej pracy, ale zostałeś odrzucony. Poświęciła się związkowi, ale skończyło się to bez wyjaśnienia. Walczyłeś o okazję, ale została ci ona odebrana. A potem pojawiło się poczucie niesprawiedliwości. Dlaczego mi się to przytrafia? Czy Bóg mnie opuścił? Zrobiłem wszystko dobrze, ale nic nie idzie dobrze. Jeśli przez to przeszedłeś, muszę ci powiedzieć coś, co może zmienić twoją perspektywę. Nie każde zamknięte drzwi to strata. Niektóre z nich są wyzwoleniami. Inne są przygotowaniem do czegoś znacznie większego. Znak stopu, kiedy Bóg mówi nie, to dlatego, że ma większe tak. Często jesteśmy tak skupieni na tym, czego chcemy, że nie jesteśmy w stanie dostrzec tego, co Bóg przygotowuje. Nasz pogląd jest ograniczony. Ale Bóg widzi przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. On wie rzeczy, których my nie wiemy. Widzi pułapki tam, gdzie my widzimy możliwości. On widzi zdradę tam, gdzie my widzimy przyjaźń. On widzi cierpienie tam, gdzie my widzimy doskonały sen. I z miłości zamyka przed nami pewne drzwi. W Księdze Przysłów 16:9 jest napisane: Serce człowieka może snuć plany, ale właściwa odpowiedź pochodzi od Pana. Innymi słowy, możesz myśleć, że coś jest dla ciebie dobre, ale Bóg jeden wie, co naprawdę doprowadzi cię do jego celu. I dlatego, gdy pewne drzwi się zamykają, to nie koniec. To jest przekierowanie. Chmura z tornado atak przed błogosławieństwem. Zwróćmy teraz uwagę na to, że im większa obietnica, tym większa wojna, zanim się wypełni. Jeśli żyjesz w czasach, w których wszystko wydaje się rozpadać, wiedz jedno. Wróg zawsze stara się wywołać chaos przed zwycięstwem. Zobacz w Biblii. Gruby biały znacznik wyboru Józef został zdradzony przez własnych braci, sprzedany w niewolę i niesprawiedliwie uwięziony, zanim został namiestnikiem Egiptu. Gruby biały znacznik wyboru Hiob stracił wszystko, co miał, przed otrzymaniem podwójnego błogosławieństwa.
Gruby biały znacznik wyboru: Jezus został upokorzony, zdradzony i ukrzyżowany, zanim zmartwychwstanie i pokona śmierć. Co to oznacza? Jeśli twoje życie przechodzi przez zamknięte drzwi, niesprawiedliwość i wyzwania, wiedz, że może to być znak, że nadchodzi coś znacznie większego. Klucz, jak poradzić sobie z tym momentem. Kiedy drzwi się zamykają, zamiast narzekać, zrób te trzy rzeczy. Klawisz z cyfrą 1: bądź wdzięczny. Nawet jeśli nie rozumiesz, ufaj, że Bóg cię wybawia lub przygotowuje. Klawisz z cyfrą 2: módl się. Zapytaj Boga, gdyby to nie było dla mnie, to dokąd powinienem pójść? Klawisz z cyfrą 3: czekaj z wiarą. Błogosławieństwo może zająć trochę czasu, ale jeśli Bóg obiecał, to On wybawi. W księdze Izajasza 43:19 Bóg mówi: patrzcie, robię coś nowego. W tej chwili się wyłania. Czy tego nie dostrzegasz? Żłobię ścieżkę na pustyni i rzeki w suchych miejscach. To znaczy, możesz tego teraz nie widzieć, ale Bóg już przygotowuje następny krok. A skoro mowa o walce duchowej, następny znak jest najbardziej intensywny ze wszystkich. Ogień. Piąty znak ujawnia, że jeśli czujesz silną walkę duchową, oznacza to, że wróg już próbował cię powalić, ale nadal stoisz. Ogień. Klawisz z cyfrą 5 czujesz intensywną duchową walkę, ale nadal stoisz. Czy kiedykolwiek miałeś dni, kiedy bez wyraźnego powodu poczułeś ciężar w klatce piersiowej, niewytłumaczalną udrękę, zmęczenie, które nie było tylko fizyczne? A może zauważyłeś, że za każdym razem, gdy próbujesz zbliżyć się do Boga, sprawy zaczynają przybierać zły obrót. Mały niebieski rąb postanawiasz modlić się więcej, a jego rutyna staje się coraz bardziej chaotyczna. Mały niebieski rąb próbujesz czytać Biblię i rodzi się głębokie zniechęcenie. Mały niebieski rąb dążysz do poprawy, ale ludzie zaczynają cię atakować znikąd. To nie przypadek. To jest walka duchowa. Skrzyżowane miecze, niewidzialny atak. Biblia uczy nas, że życie to nie tylko to, co widzimy. W liście do Efezjan godzina 6:12 jest napisane: Albowiem nasza walka nie toczy się przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko zwierzchnościom i mocom, przeciwko władcom tego ciemnego świata, przeciwko duchowym siłom zła na wyżynach niebieskich. Innymi słowy, wokół nas cały czas działa świat duchowy. A kiedy człowiek zaczyna świecić, ciemność próbuje zgasić to światło. Ale oto klucz. Jeśli stoisz w obliczu intensywnej walki duchowej, oznacza to, że idziesz naprzód. Wróg nie marnuje energii na tych, którzy są już zagubieni. Atakuje tych, którzy stanowią dla niego zagrożenie.
A jeśli czujesz ten ciężar, ten opór, tę niewidzialną walkę wokół ciebie, dzieje się tak dlatego, że twoje życie ma cel zbyt duży, aby go zignorować. Ogień diabeł próbował, ale mu się nie udało. A teraz pomyśl o tym, ile razy przeszedłeś przez zmagania, które wydawały się niemożliwe do wygrania. Ale czy wygrałeś? Ile razy myślałeś, że nie możesz tego znieść? Ale czy wytrwałeś? Ile razy wróg próbował cię zniszczyć, ale czy Bóg cię wskrzesił z powrotem? Jeśli nadal tu jesteś, to dlatego, że diabeł próbował cię obalić kilka razy, ale Bóg nigdy na to nie pozwolił. A to oznacza, że jego misja jeszcze się nie skończyła. W księdze Izajasza 54:17 jest napisane: Broń Nenhuma wykuta przeciwko tobie będzie prosperować. To znaczy, broń można tworzyć, walki mogą być trudne, ale w końcu cię nie zniszczą. Tarcza, jak wzmocnić się w tej wojnie? Klawisz z cyfrą 1 utrzymuj swoją więź z Bogiem. Diabeł chce, żebyś odwrócił się od modlitwy, ale to właśnie w modlitwie znajdujesz siłę. Klawisz z cyfrą 2 okryj swój umysł słowem. Jeśli atak przybierze formę strachu, niepokoju i zniechęcenia, użyj Biblii jako tarczy. Klawisz z cyfrą 3 nie walcz sam. Jeśli przechodzisz przez trudny okres, szukaj wsparcia u ludzi wiary. Klawisz z cyfrą 4 ogłoś swoje zwycięstwo. Nie akceptuj kłamstw wroga. Ogłoś, że jesteś więcej niż zwycięzcą w Chrystusie. I pamiętaj, fakt, że stoisz w obliczu tej bitwy, jest już dowodem na to, że Bóg ma coś wielkiego dla twojego życia. A teraz nadszedł najważniejszy moment. Ogień, zakończenie tego filmu sprawi, że zobaczysz wszystko inaczej. Ogień. Wasze światło jest powołaniem, a nie przekleństwem. Teraz, gdy znasz już te 5 znaków, chcę, żebyś zatrzymał się na chwilę i pomyślał. Ile z tych znaków wydarzyło się w twoim życiu? Gdyby to było 1, 2 czy nawet piąte. Wiedz więc, że to nie jest kara. To jest powołanie. Nie stawiasz czoła tym zmaganiom, ponieważ Bóg cię opuścił. Stawiasz czoła tym zmaganiom, ponieważ Bóg cię wybrał. A jeśli On pozwolił ci przejść przez te wszystkie próby, to dlatego, że wie, że jesteś w stanie je przezwyciężyć. Świecąca gwiazda, nie możesz zgasić swojego światła, aby zadowolić ciemność. Może myślałeś o poddaniu się. Może próbowałeś się dopasować, aby zostać zaakceptowanym. Być może zastanawiałeś się, czy warto kontynuować.
Ale chcę, żebyś zrozumiał coś bardzo ważnego. Nie możecie wyłączyć swojego światła, aby zadowolić tych, którzy żyją w ciemności. Świat może cię odrzucić, ludzie mogą cię atakować, drzwi mogą wydawać się zamknięte. Ale nikt nie może powstrzymać Bożego planu dla twojego życia. W liście do Rzymian godzina 8:31 jest napisane: Jeśli Bóg jest z nami, któż przeciwko nam? Innymi słowy, bez względu na to, ilu będzie próbowało cię pogrążyć, stanie się to, co Bóg ma dla ciebie. A teraz chcę rzucić ci wyzwanie. Osoba ze złożonymi dłoniami, zaproszenie dla tych, którzy chcą pozostać w świetle. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, jeśli czujesz, że jesteś częścią tej duchowej bitwy, nie walcz sam. Zostaw w komentarzach: wybieram pozostanie w świetle. Pisząc to, deklarujesz, że nie pozwolisz, aby wróg cię powstrzymał. Co więcej, zasubskrybuj kanał już teraz i włącz powiadomienia, ponieważ tutaj będziemy nadal rozmawiać o strategiach wroga i o tym, jak go pokonać dzięki Bożej sile. Niech Pan was umacnia, strzeże i chroni. Ogień, stójcie mocno, bo wasze zwycięstwo jest już przesądzone w niebie. Ogień!